Cześć, siemano, witajcie z tej strony mister Adamo piętnaście, witam serdecznie w pięknym odcinku z FIFA i to są oczywiście ja i moje ziomki.
Dobra.
Jest oczywiście Tanasek, Bronczuś
Dobry?
No witam.
i Boluś.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I zaskakująco...
Dzisiejsze spotkanie stoczy się Brona Mokrzyn z klubem nie wiadomo jakim jeszcze.
<laughs> Właśnie o tym chciałem zacząć, że witamy w cudownym klubie Brony Mokrzyn.
Orkan Kostkowo.
<laughs> Wiele razy na odcinkach gadaliśmy na ten temat, no i przyszedł na ten czas, że właśnie mamy taki klub, nie możemy mieć MafiaSolec Team, więc mamy Brony Mokrzyn, a ja w tym momencie wyszukuję meczu, czy nam kogoś znajdzie, to jest też pytanie, bo pierwszy raz to gramy,
Proszę botów.
Jo.
więc daj Boże, żeby po prostu ktoś też tutaj tak grał e, swoją ekipą.
Pewnie nikt nie gra.
W tej Fifie jest o wiele ciekawiej, bo ten klub można naprawdę fajnie stworzyć, rozwijać go cały czas, ulepszać swoich zawodników.
Jakieś treningi chyba nawet są podobne.
E, Nie wiem, czy sparingi, chyba znaleziono
Jezus Maria, mam przewodnika.
Mam znaleziono przewod przewodnika.
przeciwnika, więc jest git. E, oczywiście bierzemy strój e, domyślny, niech będzie ich tam obojętnie jaki kremowy.
Orkan Mokrzyn. Marianos
Grunt, że my mamy...
Uwaga, Brona Mokrzyn to jeszcze z Banderolesem to Paramto.
Bandoleros oni są.
<laughs> Mamy speakera nawet, takie jesteśmy bogole.
Proszę bardzo.
Oj, pewnie jacyś dobrzy z nami
Oj, ja już się nie mogę doczekać tą rzecz.
Boże, ja do, to jest mój drugi mecz FIFA dopiero to.
będą grali. Jak coś, Tanas się chyba nie wyciszył.
Jezus. Sześciu? Czyli my gramy w czwórkę i oni w dwójkę tylko, więc yy, bez szału.
Co? Wyciszyłem się.
Tanasa słyszę tak, tak podwójnie jak coś.
Pierwszy gwizdek.
Tam tak głośno w że nie pytajcie, nie? Nie słyszę nikogo.
Jo, Tanas nie zmienił nic.
No ta, nie. <laughs> Ja pierdolę.
Dobra, Werder Brema tam.
Poczuł się jak na stadionie, ej. Wszyscy już dali od nas? Jo.
Santos, tak, bo to oni też muszą. Dobra, eee, widzieliście, jak jesteśmy ustawieni?
Boże, ja, ja w tych rękawiczkach, ja w tych rękawiczkach.
<laughs> Dał już nowe rękawiczki.
Lecimy.
Wszyscy słyszą gwizdki.
Lecimy, lecimy.
Ej, co jest? Czemu on nie podaje?
Ej, no podaj.
Niedobrze?
Ej, ja nie gram!
<laughs> Co?
Ja gram swoim.
E, ja, no ja ten.
Dośrodkuj. Aj.
Ja, Tanas nadspalony był. Sorry, mój błąd.
Ej, czemu ja nie...
Proszę mnie podawać. Czekaj, ja jestem tu.
Podjeba, coś kliknąłeś pewnie. O, pięknie.
A, Boże, ale on... Bo, no tak, z jednej strony oni są
Ja nie mogłem podać w ogóle, ty, ja naciskałem.
Ja pierdolę Bandoleros.
troszeczkę... Ej, bo my mamy... Yy, kurde, nie ustawiliśmy sobie.
A dobra, już działa.
Nie ustawiliśmy sobie o sterowanie wszystkim. Nie wiem, robimy tak czy nie?
Tak. Nie wiem, no tam sterują ogólnie tamci widzę.
Nie wiem.
O!
Damy swoje.
Dobra.
Fikołka zrobiłem!
Dawaj, Bolek do środka. Rzucam. Strzelaj.
Tak
Nie!
Piękna!
jest!
Piękna bramka!
Piękna bramka!
Ja poszedłem sam na górę to. <laughs>
Ale się pierdoli w siatkę!
W rękawiczkach.
M S T, M S T prowadzi jeden do zera w
Mam mikrofon włączony
Ja
szóstej minucie.
czy co?
pierdzielę, szok!
No Tanas z mikrofonem cały czas w grze jest.
Jak?
Zmieniłeś sobie to?
Ja nie słyszałem.
Ja słyszę go.
Powiedz coś na nas.
Aha, nie, ja, ja też go nie słyszałem.
Halo?
Ja go nie słyszę, u mnie jest okej.
Jest to nas, jest to.
Wyło- ale wyłączone mam przecież.
Ej, no to ty, Bronek, masz niepowłączane coś wtedy.
A to ja słyszę, ja słyszę podwójnie.
Ale...
Ale ładny, ładna wciepka tutaj normalnie sześć dziewięć na głowę.
Czemu u nich las, laska jest nabrana? Jo, bo to teraz jest powłączane.
Tak, bo to jest y, u nas też pewnie jakieś laski, u nas też laska biega, widzisz?
No dobra.
No i dobrze, już jest git, już jest git, już prowadzimy.
Ale my co my mamy, że, że nie chcemy, ja nie chcę sterować chyba obrońcami naszymi, ja bym,
Aha, no nie, no o to
Ja
nie wiem.
chodzi.
też wolałbym nie.
Dobra, dobra, dobra.
Bo skupmy się na sobie, nie? Jest to prawdziwy klub, jest to prawdziwy klub i tyle, nie?
Dobra, o to tutaj chodzi. Czym nas więcej, tym nas lepiej. Huang Mi Chong.
Balogun.
Proszę bardzo.
Ciągnę go, pomóż ktoś. Jezus Maria!
Dobrze, Kong. Kong the song.
Jezus, Grażyna nam zabiła.
Anżelę by zabili.
O Jezus, tutaj są emocje jak na grzybach. Oj, kurwa, aż mi się kabel zaplątał. E, a, bo jestem na górze. No spokojnie, nie będę uciekał, bo...
Dobrze jest. On będzie chciał podanie do niego, uważajcie. Dobra. Wow, wow.
O, powiem
Wow.
Ale Jezu, jak ta piłka leci jak w jakimś sensie
szczerze, że jakby to się zmieściło, to...
No.
dziwnym. Wszyscy rękę podnoszą, piłka się rozdwoi.
Dobra.
<laughs>
Oj, źle wyszedłem. Bardziej do środka wejść.
Cooperation. On bardzo środkiem chcą grać.
Dobrze!
Bardzo mocno chcą środkiem grać.
Dobrze! Panowie, wychodźcie, wychodźcie. Aj, nie zdążę, zdążę.
A i tu, tu, tu.
Zdążę, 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 zdążę. Dawaj, Tanasek. Tanasek ciśnie.
Ciepę. A Jezu, dalej
Jezus, było blisko.
Aj, aj, aj.
na mnie!
Bronek, <laughs> jak tam? A, czekaj, się cofnę, żeby nie było.
Ten środek.
O!
Jezu.
Aj, prawie go kurde, mu kosę założyłem.
Jezus, gryź tam. Gryź tam, gryź.
Środek w tych rękawiczkach ogrodowych.
<laughs> Weź, Bronek, weź rękawiczki na oczy jej zarzuć. Dobrze, niech wyjdzie, niech wyjdzie, niech
Łap, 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 wychodź,
Łap,
wyjdzie,
wychodź, wychodź,
łap, łap, Grażynka.
niech wyjdzie, wyjdzie. Nice, Kong. Kong the song. Za lekko chyba.
Kurde, niepotrzebnie, niepotrzebnie tam wzięliście, nie?
Brama.
Uuu, spalony, uff, uff,
Myślałem, że ona poda dalej.
Ja byłem króciutki.
uff.
Ja pierdzielę!
Boże? Aha, Bronkowi, dobra.
Ja nie klikałem nic.
Wyjdź. A, dobra. Za szybko.
Dobra.
Nie zdążyłem jeszcze, nie zdążyłem jeszcze się.
Brawo.
Dobrze. Oddała. Już widziałem spalonego. Bruno Fernandes to pewnie jest.
Dawaj na środek! Dawaj na
Pięknie go wrzuciłem.
Ale podał, ale podał!
Ale podanie, ale podanie.
Ależ to zrobił tutaj, idziemy się przytulać.
O, powiem ci, bałem się, że tak nie zrobi, nie? Bo on nie, bałem się,
No.
Proszę bardzo.
że on nie zapamięta sobie, że ma lekkie zagranie.
Aj, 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 aj.
Ładne podejście było, brawo.
Dobre, dobra, w szoku jestem, że tak lecimy, co nie?
Bo Bronek mrozu załapał na brodę chyba, widzieliście to?
Ale w ogóle widzieliście, jakie my mamy włosy, to takie kurde, ja nie wiedziałem, że tak
Ale bomba na banie.
Nie.
zajebiście to będzie widać.
Ja tu sobie już skrzydełko przykryję, ale oni bardzo środkiem widzę mocno chcą grać, więc...
Czy bardziej tak tutaj dołek chyba.
No bo wiesz, oni grają tylko we dwójkę, jeżeli dobrze widzę, tak? No to, to u nas jest to troszeczkę na plus. Dobrze, bardzo, o, nie wiem komu to było,
Ajaj.
Dobra, ciul.
ale okej.
Dobra, nie szkodzi.
Chcę im pomóc chyba.
Dobrze, Koposowa, Boże.
Czemu tak dziwnie?
Nie wiem, czy to jest, bo wiesz, niekiedy jak my coś klikamy, to no czy...
Czasami my dusimy, nie? My dusimy na przykład odbiór.
Tak, tak.
I jechał.
Ja nie duszę odbioru w ogóle.
I... Dobrze. A, jest
Aj,
Ajajaj.
i tak na spalonym już.
Ja i tak miałem plecy, więc musiałem szybko oddać tą piłę.
aj, aj, aj.
Dobrze, dobrze. Już wiem, że jak działa pressing. Już wiem, jak działa pressing.
Kurwa, oni też presują ładnie, ale wow, wyszedł.
Blomqvist.
Dobrze.
Adam.
Dół.
Ach, myślałem, że kurde,
Kurwa, zanim on się
Szkoda.
Ajajaj.
Bronek cały czas pójdziesz dalej, nie?
zbierze.
Szkoda, szkoda.
Bo nie wiedziałem, że ty zahamujesz.
Zanim on się zbierze. No jak wiesz, już, jak ja już nim raz przyhamuję na chwilę, to już potem się on nie chce zebrać.
Ja wiem, a ja nie wiedziałem, że ty przyhamujesz, ja oddałem ci piłkę zanim... A kurde, uciekł mi.
Balogun. <clears throat>
Będzie pod... O.
Ale będzie strzelał.
Dobra.
Blokuje teraz bardzo groźny strzał.
Jestem tutaj bez... Ajajajajaj.
Uff, ładnie weszło.
Bruno.
Dobre. Może my nie jesteśmy...
Próbuj, Bronek.
O! Ale będzie, będzie out, będzie out.
Dobrze, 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 mamy aut. Przykryjmy, przykryjmy
Dobra, dobra, no.
Aut dla drużyny przeciwnej po
tu.
Będzie out.
tej dobrej interwencji.
Szybko, szybko, zbyt szybko zagrali.
Carlson.
Leżę, leżę.
Gryź, gryź ją Montes tam. A, szkoda.
Hmm. Nie za późno dobiegłem. Król, ja wrócę mu pomóc.
Dobrze.
Do ataku, dobra interwencja.
Niech on tak trochę szybciej podają.
Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. Baka.
Dobra, jestem w środku.
A i za mocno chyba.
Nie zbierze się, nie zbierze. Ja wiedziałem, że tak podasz, ale on się nie zbierze tak szybko.
No.
No. To musimy się tu przyzwyczaić do grania, ale
Niestety.
Dobrze, dobrze.
brawo, brawo, kurde.
Aj, za lekko.
Ajajaj!
Zrąbałem.
No, przykryłem, przykryłem pressing,
Aj, że tu chciałem, chciałem mu wejść nogą od tyłu, ale nie wyszło.
Ajajaj.
Chyba muszę oszczędzać siłę, bo tu pobiegałem trochę na skrzydła.
Eee.
Ale chuj, jest pusty, muszę wyjść.
No, skrzydłowi jednak muszą mieć.
Dobra.
Dobrze, dobrze.
Brawo.
Skana przez Raket.
Też by było tam.
Król.
Dobre, piękne podanie.
Ja nie, nie biegnę wam pomóc, bo muszę trochę odpocząć.
Nie zdąży Adam.
Uwaga, wychodzi sam na sam.
O, za szybko.
Dawaj!
Ja
Aha, aha,
Ja.
pierdolę!
aha.
A żeś ją wyciągnął?
Ale nie, ja za szybko biegłem, musiałem zahamować, co nie, bo bym
Ale biegniemy.
Ale jak?
się...
Jak ty do tyłu cofnąłeś?
Ja myślałem, że on ją staranuje.
No.
Ja już chłopie do bramki naszej biegłem.
I serialnie ja, ja tak się rozpędziłem, że nie wiedziałem, co zrobić,
O chuj, ja przybiegłem,
Boże,
zahamowałem i ciul.
Adam jaki jest wielki.
a że nie?
No.
No, ale o to chodzi, nie?
<laughs> Ja metr osiemdziesiąt pięć, co nie?
Aj, ale ona była w biegu, wiesz co, wyciągłeś bramkarkę, ona była w biegu i dlatego oni wychodzili nam.
Tak, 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 tak. Nie rzuciła mi się pod nogi, bo gdyby mi się rzuciła pod nogi, to już bym miał po, po ptokach, co nie?
Piękny strzał.
Gryź tam.
Ja kryję skrzydło, ja kryję skrzydło cały czas.
No to samo.
Ale oni grają wszystkimi zawodnikami, bo się wszyscy palą.
Tak.
O,
Brawo.
O, cofka, cofka, proszę bardzo.
o, o, dobre to było, szkoda, że...
Kryję skrzydło, kryję skrzydło cały czas.
Skuteczna próba utrzymania.
Szkoda.
Bierze teraz na siebie ciężar gry.
O, goście się wkurzyli chyba.
Dobra.
Bo zaczynają... Bardzo ładnie Tanas, ślicznie.
Bardzo dobrze! Patrz, ręce do góry i walą się
Kurde, z jednej strony...
Czuje, że będzie wrzut z autu.
mury.
Ja jestem, tu jestem, dobra.
Carlson.
Dobrze, Tanas.
Aj.
Boże, nie wiedziałem, gdzie mam piłkę.
Kurde! O,
Aj, szkoda.
Ajajaj.
ale mi ona tam uciekła, byłem
Bramkę do szatni.
Dobra.
Ale, ale goście, nie wiem, czy oni nie zmienili
blisko.
Przerwa.
teraz? Jakby sterowania? Bo dziwnie to tak zaczęło wyglądać.
Nie wiem, bo ogólnie tak, faktycznie oni się podświetlają jak na wszystkich są, nie? Chyba że my też zmieniamy, ale nie, to jest...
Albo po prostu któryś, któryś z nich się wkurzył. Nie, no nadal we dwoje są, więc...
Moim zdaniem spoko to jest.
Dobra. Przerwa.
A, koniec, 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 koniec.
Serio? A ja mówię, czemu nie mogę biec.
Mogę w ręce złapać. Mogę złapać w ręce, Bronek.
Idę na ławkę.
Proszę nie. Zarządzanie zespołem. Jak to w ogóle wygląda? Eee... Boże, Bolek widać najwięcej biega. Chociaż wszyscy mają podobnie.
No biegam, biegam.
Tanas jako jedyny ma siedemdziesiąt dziewięć. Ciekawe czemu.
Co?
Eee, oceny ogólnej.
Dał sobie, a nie, rozdysponował może punktów.
A może jo.
Może i ono. Tam cały czas stresowało to.
Nastawienie głęboko jest rozmnażone. Nie, no.
No ja muszę, ja muszę trochę co oszczędzić.
Ja nic nie zmieniam. Zostajemy, mamy trzy jeden. Bardzo dobry mecz w tym momencie w naszym wykonaniu.
Na razie jest git. Co to?
Aj, aj, aj.
A, proszę bardzo.
No i taki finał.
Szkoda.
No a tak dobrze się
Szkoda.
Dawaj
grało, no.
Szkoda.
jeszcze jeden.
Jo, lecimy, lecimy, lecimy.
No tak, musimy na pewno. Szkoda, że oddali to walkowerem, no.
No niedobrze, niedobrze.
Bo trzy jeden to by człowiek tutaj mógł naprawdę pograć ładnie.
Już po prostu chyba się zgrali, powiedzieli, że nie ma, nie ma. No tak, bo to taki pierwszy nasz mecz, więc fajnie jakbyśmy w ogóle poczuli coś takiego, co nie?
Nie. Tak dużo ludzi przyszło, nie? To w ogóle na nasz mecz, także dziękuję serdecznie wszystkim widzom.
O, mamy kolejne dostępne punkty
Proszę bardzo.
O,
umiejętności dość
Następne punkty.
o, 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 o.
szybko, więc y, można od razu wyjść do lobby i to ogarnąć. Tanas, jak ty masz... Y...
Gwiazdy, proszę bardzo.
czternaście punktów masz? Ile masz?
Ile masz punktów do rozdysponowania?
Dostępne punkty jeden umiejętności.
Aha, to dziwne.
U. Czekajcie, jak to się robiło, bo ja się chyba pogubiłem.
No wchodzisz na swój domyślny, wszystko i atrybuty. Musisz ten swój wybrać profil. Czekaj.
Boże, co jest? Gdzie ta myszka tu?
Nie wiem, czy wszystko pompować prędkość?
A, atrybuty, dobra, teraz. Yy,
Ja chyba podania coś.
Ja na razie tak, ja na razie daję prędkość.
Mm.
tak, ja też, yy, ja też daję prędkość, bo jednak no tu jest najważniejsze, żeby to tempo było.
Ja dam podania sobie trochę.
Ja już mam w tym momencie dość spore tempo, bo mam osiemdziesiąt tempa i osiemdziesiąt jeden strzelania, więc tak, tak, no ty musisz mieć też bardziej na jakieś podania, coś tam, więc yy, no dobra, moja liga, gramy dalej, na razie mamy zwycięstwo, bardzo fajnie, mamy fajny kalendarz też, więc będziemy widzieć, kiedy gramy.
Dobra, ja trudno, ja sobie dałem zwinność jeszcze i wszystko, więc. Ja podałem podania, zwinność i strzał. Lepiej?
Eee, nasz początek sezonu, aha, bo to dopiero ten sezon się zaczął, nie, bo to, nie, bo to w wrześniu się zaczęło.
Tak, dwadzieścia ileś dni jest.
A to jest dzisiejsza data,
A i formacja się zmieniła.
Formację trzeba zmienić.
więc jak na razie Blendenos.
O, dobra była formacja, fajnie broń, jak Brony Mokrzyn.
O, trzy osoby grają z nami, dawajcie.
El Alcoraz, czyli gramy na wyjeździe, panowie, i
A.
Pomyślę,
mamy o jedną osobę więcej u przeciwnika.
pomyślę dwadzieścia osób, jakby musiało to akceptować to. To jest dopiero.
To stadion w Bytowie chyba.
Ja, miejski, ojejski.
Orkanu, to jest stadion Orkanu. Ale ślicznie nasze chłopaszki tutaj wyglądają.
Kurwa, jestem dumny.
Panie, o!
Ale mają piękne bębny.
Tak się gra.
Brony, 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 brony.
<laughs> To już jest kibic Bronka chyba. Dobra.
O, jestem na górze w końcu.
Lecim z tym, kurna. Lecim z kolejnym meczem. Daj Boże, żebyśmy w końcu zagrali cały pełny mecz, bo to by naprawdę nam pomogło.
Komentatorem będzie Jacek Lasocki.
Dobrze. Yy, Bronek, spróbuj.
Jedź, jedź, jedź.
Spotkanie dostarczy nam wielu emocji.
E. Nie spo...
Co to kurwa było?
Nie spo...
Co to się kurwa zrobiło?
Nie, ej, nie spodziewałem się, że ta piłka ci tak zostanie, co?
Ja nie wiedziałem co...
Ale drąpizny z tego z trybun.
<laughs>
A...
Dawaj, Bolek. Jezus. A, szkoda. Dobre to było.
Kurwa, to nie kurno muszę grać.
Płonie Łęcina i szumi rdest.
Ale zabrałem piłę.
Dawaj, Bronek, wychodź.
Echo niesie R K
Jesteśmy środek.
Dobrze, dobrze.
S.
<laughs>
Ole wciepa, dobre.
Sędzia niesłusznie
Szkoda.
Chciałem, ale co ty, ta piła jest chyba...
Nie ty
No nie masz lewej
podyktował
bramkarzem gra chyba.
nogi, dlatego to nie twoja noga.
Nie masz lewej nogi.
A ty Tanas wziąłeś lewą nogę?
Nie, mam prawo.
O kurwa, to źle zrobiłeś. Będziesz pamiętaj, jak będziesz chciał dośrodkowywać mordo, nie?
Dobra, <laughs> proszę urwać nogę.
To staraj się zatrzymać piłkę i żebyś z prawej dośrodkowywał, nie?
Jo, jo.
Ale tam idzie jakoś zmienić jeszcze chyba.
Reporter tam jest.
Tak, idzie to chyba zmienić.
O Boże.
Uwaga! Uwaga, bo przypier...
Papierdachnie.
Uwaga! Jezus! Nie!
A, strzelili.
Będzie, no, będzie, będzie.
Boldek strzelił gola.
Badiashile jakiś.
O, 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 o umor.
Więcej czterogłowy.
Szkoda, szkoda, bo żeśmy no tutaj...
Słonie jakieś chyba chciały.
No w końcu, w końcu jednak, no, no musimy też przegrywać, no nie, nie będzie.
No tak jest opór teraz.
Ale kurwa pressing dali.
Dobra. A, kurde, szkoda. A kurwa matka.
Jedziesz, gryź, gryź, gryź!
No gryzłem, gryzłem, ale.
Ja tu prawą pogryzę.
Ale oni grają wszystkimi, dobra, czyli już wiemy, że grają całym składem. To już też będzie ciężej trochę.
Prawo.
Robotniczy, sportowy.
Dobra.
Daj!
Bronek.
Tu, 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 tu.
Nie, spalony!
Jest, mordo, palisz w chuj.
Żartowałem. <laughs>
Kurwa, twoja mać tam.
O! No będzie...
O Jezu.
Dobrze, dobrze, uspokoić, ale oni kurwa biegną, zabiją.
Jo, jo. No podaj ty. Grażynka, kurwa.
Dobre! Proszę, Bronek. Szkoda.
Co, to on nie umie piłki przyjąć dobrze. Ale poszedł, right! Zaśrodkuj! O jest.
Komu to było?
Ajajaj.
No tu jest, tu będzie gorzej, bo oni sobie szybką kontrę będą wychodzić. Więc tu pod tym względem in minus.
Lecę, lecę, lecę.
Dobrze, nasza.
Przyjmuje teraz na siebie groźnie wyglądający.
Gdzie ja jestem? Tu jestem.
Adaś? Dobra, może być Bronek.
No kurde, no nie zdąży.
Kurwa o. Jezus.
Dobre. Dobre. Dawaj, Edek!
Dobra, wchodzę.
A, za mocno chyba sobie puściłem. Ale nie mam jednak takiego tempa mocnego.
Tanas? Adaś? Aj, nie przykrył cię.
O, ale mnie potknęło mnie. Reporter mnie potknął.
Dobra.
Dobrze.
Kurde,
O Jezu, szybko.
Kurwa.
ładnie szła.
Szybko, szybko, szybko. Tu, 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 tu.
Już było blisko.
Ajajaj.
No i oni teraz szybką kontrą.
To będzie popatrzeć i zobaczyć, jeżeli faktycznie będziemy dostawać wciry, to trzeba będzie wziąć i sterować wszystkimi, nie?
Dobrze, Santos.
Ale ogólnie no mi się podoba, jak oni ogarnia, bo my się możemy skupić.
Boże, Tanas drybluje.
Kurwa, nie!
No, czemu to nie podało?
Nice, dobra.
Już kliknąłem, kurwa o.
Kurwa, panowie, gdzieś tu jest. Który z przodu?
Byłem pryty, byłem wkręty cały.
Bronek. Aj, spalony,
Nie
Dobra, spalony, spalony.
spalony, spalony, spalony.
spali, spali.
Chociaż? Graj. A nie, dobra.
No.
Nie wiedziałem, czy tamta w środku wyszła, czy też nie.
Ja chciałem strzelić, on się potknął.
Przykryjcie tu na blisko.
Szkoda, oni sobie, kurwa, to, to, to rozprowadzanie piłki to jest...
Cofnie. No, było pewne, było pewne, brawo.
Jeb... O, brawo, Kong! Prawda, szacun dla bramkarki. Poczułem się jak na mecz Orkany, jak byk. Gryź ją tam, bardzo ładnie.
Wypier...
Czyżbyśmy mieli out? Dawaj, dawaj, dawaj. U, kurwa.
Nie zdążyłem nic zrobić, nawet kurwa piłki przyjąć.
Nie, tu jest przy takich grach jednak, no, któryś musi to sterować, bo...
O Jezu, nasza sami do
Jezu.
Bo widzę, jak, jak, jak szybko, jak szybko rozgrywają sobie akcje, co nie?
góry szła.
Już biegnę tam.
No nie gadaj, fajnie się gra.
Będzie runda.
No fajnie się gra, ale no jednak...
Kariera zawodnika to jednak kariera zawodnika, nie całego zespołu.
I tak właśnie powinno być, że no jednak gdzieś tam, gdzieś tam nie powinno być sterowania, tak jak oni do wyboru.
Dobra. Uf.
Dobrze, dobrze, dobrze. Uciekaj do środka. O, o, o. Sam, sam uciekłem za daleko.
Ajajaj.
Ale wystraszyłem się tego karakana. Kurwa, komu ty podasz?
On tutaj będzie chciał na tego.
Poda.
Ajajaj, chciałem go przyszarpać troszkę.
Dobra, nic, idę swojej pozycji pilnować. Na tego chciałem kurwa kryć cały czas.
Aj. Dobrze, Santos.
Dobrze.
Jeden całkiem mądrze grają, tylko niekiedy nie właśnie nie rozumiem o takie uciekanie gdzieś od tej piłki.
Co ty robisz, kurwa?
Dobra, Wronek, wychodź. Bo Tanas, bo tu jest czysto. Możesz oddać.
Aj! Chciałem go przekiwać troszeczkę.
Nie, nie, bo teraz nie ma co kiwać, póki my nie mamy driblingu, nie?
Nie, my nie, my, one nie, one nie dadzą rady.
Jesteśmy zbyt sztywni.
Oni są za słabo, mordo. To póki nie dasz sobie zwinności i driblingu, to to nie ma chuja, że ich przejdziesz.
O, a wyłaź, wyłaź, dobrze.
Idę skrzydłem tam.
Ole, pod... A,
Kurwa, szkoda,
Ajajaj.
serio?
szkoda.
Szkoda, że to.
Kurde, myślałem, że to pójdzie do ciebie, no. Ajajaj.
Ale mnie zrobił.
Szkoda, bo wciul chciałem takie, żeby to wykło. Gryź go tam, gryź, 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 gryź.
No podaj, podaj!
Dobrze.
Jeszcze nie koniec.
Mm. Mm.
Aj, szkoda.
No ma, dobrze, obraca się. Ależ kurwa, no jest, widać, widać tam różnicę, nie?
No to, to ten gościu.
Ale to też widać, że on ma dobrego tego zawodnika, bo dribbling wszystko oni już mają.
No, no ale to też, to właśnie to daje, wiesz, spokojne rozegranie akcji, że nie trzeba, wiesz, zastanawiać się tak my, gdzie tam ten.
To, to jest też inaczej.
Dobra, musiałem wychodzić.
Ej, nie mam, bo wypalicie cały czas.
Nie, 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 tu nie było.
Nie, no
Nie? Mi się wydawało, że paliłeś.
Obydwoje, obydwoje byliśmy przed właśnie bramkarzem. Boże, bramkarza. Jednego obrońcę mieliśmy. Dobra. Coś do środka wchodzi? Coś, coś.
Ja wchodzę tu.
Dawaj.
Aj, za lekko, znaczy odbiła się od tego chujca.
Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono.
Bardzo ładnie Tanas. Masz bolek? Serio? Te podania to są, Jezus.
Nie, to jest za gęsto. Ja biegnę na pozycję swoją.
Szkoda.
Dobra, no jest, no jest widać tą różnicę na pewno u nich pod względem ich piłkarzy. Jeśli chodzi tu o sterowanie, no spoko,
No.
Na pewno.
nie, nie skupiasz się wtedy na swoim, więc no dla mnie kariera to właśnie jest chujowe, że powinno być tak, że jeżeli są takie mecze, to wyszukuję ci ludzi, którzy też grają tylko składami i sterują albo całym składem, albo grają tylko swoimi zawodnikami.
No, no i on, on. No, że... O, no nic.
Powinna tak FIFA to jeszcze zrobić, rozdysponować to, nie?
Lecimy, lecimy dalej. Zobaczymy, co będzie w drugiej połowie.
Bo to całkiem inna gra jest wtedy z butami.
Tak, no bo wtedy no... To, ty im...
Oni wyprowadzają, ty możesz ich spucować, no.
Ty nimi sterujesz, tak? Ty nimi sterujesz, ty im powiesz tak, że mają zrobić pressing, mogą ci podać, wysunąć, czy też strzelić. Eee, a tak, tak oni sobie grają klepkę, no to już my mamy trochę ciężej, tak? No ale zobaczymy.
Wykopię ten boisko.
Na razie i tak zaczęliśmy bardzo dobrze, bo dwa mecze, wręcz bym powiedział, wygrane, chociaż ten jeden walkover to tam prawie, że niewidoczny.
Kurwa, ja tam myślałem, że jesteście spalone, nie? Tak to bym wam tą piłę wysunął.
No. No dobra, zobaczymy, co będzie teraz.
Dobra, jemu trzeba tutaj od razu.
Proszę Państwa, drugą
Tą górą chyba grali. Chociaż. Na dół, dobra.
Kaja. Dobrze. Kurwa.
Ja pier...
Może przewracają się na ciebie.
Dobre. Bronek, jestem.
Nie rozpędzę się.
Jestem.
prostopadłe podanie.
Pukaj, pukaj.
Będę strzelał.
Pukaj, dobrze, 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 bo to trzeba rożnego nam.
A, szkoda. Tak, tak, bo nie, i tak nie było nikogo, więc dobra, ja robimy rożnego po, po mojemu, więc daj Boże, żeby się to wszystko udało.
Teraz z rogu na jedenaście.
Szkoda.
Podanie tu?
U.
Kurwa.
Może?
On zapamiętał z tamtego czasu.
Tak, tak, tak. Ale dobra, dobra, jesteśmy przy spalony.
Spalony.
Szkoda.
Kurwa, no tak wolno on podawał, ja czekałem, żeby wybiec.
No musi, musi być na wprost ciebie, mordo, i szybciej ci nie poda, nie?
No, to jest, to jest takie, to jest takie wciul, wiesz. O. A, już liczyłem, że będzie chciał przekładkę robić.
A kurwa. No, no dobrze grają.
Ale było.
Widać, że to nie jest ich pierwszy mecz, nie?
Odebrał tę piłkę jak na treningu.
Dobrze, dobrze. Jestem tu? Dobrze, nie wiem, czy był spalony.
Ma dużo miejsca na skrzydle.
Kurna, przepycha mnie ten gościu cały czas.
Akcja spaliła na
Wielki jest. Żadny mówi o fikach.
No.
Dobrze, Tanas, brawo, bardzo ładnie pokrył.
Dobrze, Tanas. Szkoda, że tak szybko.
Kurwa, nie tam.
Za szybko. Lepiej podać naszemu, jak jesteś, bo oni plecami nie podadzą.
No tak, no. Ta, bo, bo kliknąłem, bo ten.
To nie są te fify już, nie?
Ta, ta, bo besę
To,
Dobra, dobre, dobre, dobre.
podałem i ta. Aj.
to nie są te fify, musisz mieć czyste pozycje do podawania.
O, kurde, już.
Brawo, brawo, za ładny pressing.
Biegnę.
Ja tu chuj, środek po, po jakoś miarę kryję.
Się udali.
Teraz mega, mega grają na czas.
Wow! Kurwa, u nas za dwadzieścia tysięcy lat nie będzie takiego podania.
Pozdro. <laughs> No Jezus. Dasz radę? Udało się. W szoku jestem teraz.
Mm, nie, jeszcze to jest za wolne.
No, przepchanki.
Biegania się. Szkoda.
Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne.
Nice, tam Santos u nas.
Gryź, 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 gryź.
U nas Santos coś tam robi, więc podoba mi się to.
Obiecująca wrzutka.
Broń, broń. Kurwa.
Ja pierdolę.
Jezus Maria.
Idiotko jebana.
Ja pierd...
Jest, już zawał.
Dobra.
Gdzie ona podała?
Podanie było masakryczne.
Podała na ich. Dobra.
No kurwa, co jest? Czemu oni tak wybijają?
No zapisują, bo my klikamy, o to chodzi, co nie?
Oni tak chłopie, no.
Ja nie klikam.
No my ja klikam, bo jestem przyzwyczajony. No chyba nie ma co puszować.
Dobra.
No kurwa, twoja...
O!
Ja
Szkoda.
Jak zajebiście kosę zajebałeś jej!
pier... ja chciałem podać.
Tylko czy to teraz wykorzystają?
Coś próbowałem.
Serio to był faul?
Nie.
Aha.
Rozlega się gwizdek.
Cofnął.
A to tu było to, co Bronek kosę zawadził.
Ja? Czy ja się wywaliłem?
A Jezu, milimetry.
Drużyna przeciwna
Mogłem biegnąć.
Jestem?
odzyskuje piłkę.
Aha, i czemu ten, ten Makado mnie wkurza?
No.
Ja nie mogę w ogóle przejść go. Jezus, jak obronił.
Tu może być piekielnie
Aj.
Ta nas tam gryzie.
O.
Dobrze, błąd. Ach, chodź.
A.
Szybko wracają, naprawdę szybko wracają.
Kurwa, co wracać tu w jedną, w drugą.
Może być z tego okazja.
Aj do mnie mógł, kurde, dusiłem mu.
Mm.
Dobra.
Dawaj, dawaj. Jezus, rozpędź się, proszę cię.
Mieteczku.
Ten druga.
Jest... Nie, chuj.
Mogłeś spróbować od razu jak dobiegłeś, nie?
Nie, no.
Od razu wypuścić.
Aj.
Nie widziałem na tym, na
Bo oni później...
<laughs> Mój się za głowę chwycił.
ekranie nie widziałem, że na dole ktoś biegnie, co nie? Dopiero później mi się wyłoniłeś.
Bo to na jakie ty grasz?
Na telewizyjnej.
A, dziwne.
To trzeba współpracę ustawić tutaj.
Ja tam gram już cały, wszystko widzę.
Ja na, na dołu całego, jak poszłem do góry, to już mi się uciekło. Przecież gdzie ja jestem? Jestem na spalonym, nie podawaj. Teraz. Kurwa, jakie oni są szybcy.
Ja nie dam rady, no.
Ale biegnę, biegnę.
Baka.
Dobra, ciul.
Aj, szkoda.
Aj.
Kurde!
Okazja, by wrócić.
Strzał dobry.
Bo tu nie ma co w dribbling iść, bo oni zaraz dobiegają, bo obrońców mają naprawdę zajebistych.
No nie, no nie mamy, za mało zwinności mamy, więc...
Więc tu trzeba próbować naszych strzałów.
Oni mają w ogóle szybki. Ciekawe w ogóle, jaki to jest skład.
Ale ogólnie ten strzał nie był zły.
Boże, ja swoim jestem bardzo daleko.
Dobra decyzja, udane przejście.
O, się rozpędził.
Dobra.
I pewnie to teraz wyjaśniają.
Dobra, dół.
Odda.
Do góry!
No nie mogę, no chłopie, przecież on godzi od siebie kurwa piłkę z dziesięć metrów po przyjęciu wyrzuci.
No to jest, to jest ten, że te początki będą ciekawe i to bardzo.
Tego mówię i u nich widać, że ci zawodnicy już naprawdę mam fajnie pograne, bo dobrze i przyjmują i wszystko.
Gryź, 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 dawaj. Jest tu ktoś na dole?
Ja.
Interwencja obrony.
Do góry!
To ty nie widzisz?
A, udało się. Widzę, widzę cię.
Teraz naprawdę świetna piłka.
No i to jest strzał.
Lutuj.
Uwaga.
Pięknie!
Pięknie!
Jest! To była taka akcja, jaką mieliśmy rozegrać, nie?
Pięknie, kurwa, ale żeśmy to zagrali.
Jezus.
Nice, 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 panowie. O to chodzi.
Jeszcze jedna.
<laughs> Cała czwórka biegnie.
Bramkarzem się cieszymy, o!
Brony, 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 brony.
Na środku. Tak nikt się nie cieszy. Nikt do środka nie biegnie się
Brony, brony.
Tak.
cieszyć w kółko, kurwa.
Tak.
Bo ja pomyliłem się.
My się cieszymy. My się cieszymy, ale tu piękne podanie, naprawdę szacun.
Ładnie.
Boże, blisko naprawdę bramkarza żeś tutaj sieknął.
Rozerwało.
Dobra, próbujmy.
Dobra.
dwa jeden to nie wygląda już tak źle. O, kto to u nas zmienia coś? Nie.
Tak, zrobiłem pressing drużynowy, zobaczymy, co się wtedy stanie.
Matko boska, zmęczeni wszyscy będą.
No teraz, w osiemdziesiątej minucie to...
Kurwa, odbił mnie! Jeszcze faul był.
Sędzia to widzi, ale
Może nasi, wiesz, te obrońcy troszeczkę się rzucą bardziej.
Dobra. Ale dał teraz.
Uuu, nie wiem, komu to podanie było, ale okej.
Chociaż obrońca, ale...
piłki.
Biegnę.
Dobrze.
Tak, są
Nie, bieg, bieg, bieg.
Jestem do góry, do góry, dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, ten Makada znowu tutaj jest pewnie.
Bolek będzie w środku.
akcja. Jeszcze chcą powalczyć o wyrównującą bramkę.
Szkoda.
A Jezus, jak to szło!
A i że on...
Kurwa.
No ja, żebym chciałem to się zostawić plecami, ale to przed spadło.
Szkoda, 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 bo do, dobrze. No, gryź, gryź, gryź. Montes. Montes, sorry. Jest, aaaa, zapisało.
Ja pierdolę, on zapamiętał, że ma mi wysunąć, nie wierzę.
Ta.
Boże, dlaczego?
Gryź. Dobrze, Santos. Ej.
Jezus.
Pomóż ktoś, ja pierdolę.
Dobra.
Ja pierdolę, pusta.
Nie wierzę, jak...
Aaaa!
Pierdolę, kurwa.
Masakra, że to się tak odbiło.
Kurwa.
Szkoda. Ten hat-tricka ładnie wczepił.
No to kurwa powinien być też faul z jednej strony. Bo kurwa na ślizgu on wyjebał naszego, czy nie?
No nie no, wiesz. Nie no, tam chyba jeden drugiego się odrzucił.
Każą to?
Szkoda. Ten Hong Chong. No kurde, mieliśmy taką szansę, żeby jeszcze tutaj usznąć na remis chociaż.
Mam tak samo jak ty.
Ja też mam tak samo.
Kurwa.
Próbuj.
Proszę mi oddać piłkę.
Robert nie gra chyba. Robert nie grał przez chwilę tylko.
Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści.
Co widzi, kurwa, sędzia?
Proszę tam ugryźć trochę, co?
Kurde, nie mam komentarza.
Ajajaj.
Ale podam mu. Brawo.
Dobrze. No nie wierzę.
Aj.
Mają piłkę.
Jezus.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia.
Ta piłka.
Dobre! Jedziesz! Jedziesz! A,
Ale
Kurwa mać.
szkoda.
ładnie, ładnie.
Szkoda, bo ładnie poszedł.
To była twoja akcja.
No. Nie w szoku, że ich tak dryblował.
No.
Ja jestem rozwalony
Ale te
O
tego.
balansy ich jak piłka na kawałek odchodzi od nogi, to jest niepojęte.
No.
Kurde, no tak mi szkoda tego meczu.
Nie no. Było blisko. Naprawdę szkoda te, tej bramki. O Jezus Maria.
Oka bomba.
Boże, Angelina się wystrzeliła.
Beats dwadzieścia jeden kontra Brony Mokrzyn. Niestety trzy do jednego, ale nie możemy wszystko wygrywać, bo to by było zbyt piękne.
mister Beast.
Tym bardziej, że dopiero po dwóch latach to gramy, więc ja i tak się cieszę, że tak zajebiście to,
Czy wygramy, czy
Ale to fajnie wygląda na
to wyszło.
przegramy?
koniec, ty. Najwięcej podań, najlepszy strzelec.
Poldi, Poldi, Poldi porobił tutaj, ale Poldi
Ładnie.
Hmm.
naprawdę hat-trick mu się naprawdę należał. A jeżeli wam się podoba ta seria i chcecie więcej, żebyśmy grali, to oczywiście zostawcie łapkę i wpadajcie na kolejne odcinki do chłopaków. Na razie, papa. Chociaż ten,
Cześć.
Eee.
ta końcówka zarąbista jest, że Bronek najlepszy strzelec, więc tym bardziej
No, to jest kozak.
O, dobra.
Przepraszam.
zostawcie łapkę. Papa.
Cześć.